Zadawał pan jeszcze pytania dotyczące, czy jeszcze pani chciała, pani dyrektor, w tej sprawie, tak?
Znaczy, jeżeli pan wojewoda pozwoli, proszę państwa, my możemy się chyba tutaj, zgodnie z tym, co pan wojewoda powiedział, spróbujemy się zobowiązać, żeby to pomóc. To znaczy ja mówię o doradcach, że państwo się zgłosicie do doradców. Ja się tutaj w obecności pana wojewody też zobowiązuję, że porozmawiamy z agencją i z Ministerstwem Rolnictwa, że przynajmniej w tym przypadku, tym takim szczególnym przypadku, może będą mogły być przyjęte, jak gdyby, ja nie wiem, ja tylko mówię tak na gorąco, tak zwane, ale pan zaczeka, spróbujemy rozmawiać. No podejmujmy jakieś próby, takie wnioski warunkowe, tak jak pan mówił.
Ale jak biznesplan zrobić na warunkowy wniosek?
No tak jak pan wojewoda powiedział, że pan zakłada, że te straty,
Panie Sławku, pan sobie wyszacuje sam po prostu te szkody.
pan zakłada, że powiedzmy jest to 20 albo 30 tysięcy strat tych inwestycyjnych i na taką wartość będziemy próbowali tam dochodzić. No my możemy tylko podjąć próby i dać szybciutko odpowiedź. Na pewno pan wojewoda tu nas wesprze.
Pani dyrektor, ale to wystarczy wszystkim powiedzieć, że niech sami sobie wyszacują i wszyscy będą wiedzieli, a nie trzymani jesteśmy w szachu, nie wiadomo to.
Jak najszybciej, Ależ to właśnie mówimy, panie sołtysie, właśnie to mówimy. Proszę sobie jakiś wstępny szacunek, ja myślę, że każdy rolnik tak naprawdę mniej więcej jest świadom, jakiego rzędu straty poniósł. Każdy rolnik mniej więcej wie.
No tak, ale...
Proszę ten wstępny plan inwestycyjny zrobić o taki własny szacunek.
Możecie skorzystać z pomocy naszych doradców też.
Protokół komisji to zweryfikuje i Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przyjmie taki wniosek, jeżeli on będzie zawierał taki wstępny biznesplan zrobiony w oparciu o bardzo wstępny szacunek, przyjmie, a potem zostanie to zweryfikowane w oparciu o ostateczny protokół. Taką wykładnię nam przekazało też Ministerstwo Rolnictwa i to zadziała. Ważne, żeby rolnik złożył ten dokument do 12 listopada. Potem jeszcze będziemy to wszystko weryfikować, będzie możliwe być może dokonanie jakichś korekt w tych dokumentach, bo chcemy Państwu pomóc, a nie przeszkadzać w uzyskaniu tych dofinansowań.
Myślę, że będzie można.
No do tej pory cały czas odczuwamy tylko przeszkadzanie, panie wojewodo, także no, dlatego pytam.
Wydaje mi się, że będzie to pomysł generalnie jest godny uwagi i myślę, że to może wypalić z tego względu, że później jako agencja, przyjmując wniosek, będziemy zobowiązani do wyjaśnienia, dlaczego wynikają rozbieżności z protokołu i tutaj z wstępnego wniosku. I wtedy będzie można te kwoty ewentualnie skorygować.
Dobrze, jeszcze były dwa, tak? Jeszcze?
Jeszcze chciałam przypomnieć również o jeszcze jednym dodatkowym działaniu. Niestety tam też musi być ten protokół przynajmniej na te 10 tysięcy zróżnicowania. Jeżeli ktokolwiek z Państwa złożył już wniosek, to również można uzyskać pomoc nie 50%, tylko 80%, tak? I ewentualnie składać nowe do 80%. To jest około, zdaje się, 100 tysięcy można uzyskać, w związku z tym są to dodatkowe. No i o tych kredytach. Ja wiem, że kredyt to od razu, ale te kredyty klęskowe, w momencie, kiedy macie Państwo już protokół od Pana wojewody z Obniżenia dochodu, to chcę przypomnieć, że oprocentowanie wynosi 0,1% i banki mają przygotowane środki na to i można z tej formy, to jest wtedy kredyt na 4 lata, do wysokości utraty dochodów.
Dobrze, jeszcze dwa pytania zadanych przez Pana są bez odpowiedzi. Kwestia wykorzystania środków na odbudowę budynków mieszkalnych do końca tego roku. Sygnalizuje Pan, sprawa nie nowa, że niektórzy nie zdążą tych pieniędzy wykorzystać i rozliczyć. One wtedy nie przepadną. Bardzo proszę Panią kierownik Woźniakowską o podanie szczegółów, co należy zrobić w takiej sytuacji.
Proszę Państwa, rzeczywiście Ośrodek Pomocy Społecznej zgłaszał nam trudną sytuację na Państwa terenie. Ta sytuacja powoduje, że nie można przyspieszyć tych prac remontowych, między innymi dlatego, że jest niesprzyjająca pogoda chociażby, czy wiele osób jednocześnie remontuje budynki, wobec tego też był taki sygnał przekazany do nas, że zabrakło jakby fachowców, tak? Że że jeden fachowiec jakby prowadzi remonty w kilku budynkach. Wobec tego istnieje takie zagrożenie, że będą przypadki, kiedy Państwo nie zdążycie się rozliczyć z tych pieniędzy, chociażby z pierwszej transzy, aby otrzymać kolejną transzę, bo takie są przepisy. Kolejna transza może być przyznana dopiero wtedy, kiedy Państwo rozliczycie się z pieniążków przyznanych w ramach pierwszej transzy. Oczywiście wskazane byłoby, abyście Państwo do końca roku rozliczyli się przynajmniej z tej pierwszej transzy, tak, żeby można było przyznać jeszcze te pieniążki, które macie tutaj Państwo w planie dotacji, aby nie czekać z początkiem roku, nowego roku budżetowego na pieniądze. Ale mówię, jeżeli zaistnieje taka sytuacja, że Państwo po prostu nie zdążycie, to te pieniądze Państwu nie przepadną. Nie ma takiej możliwości. Po prostu cały czas ta pomoc będzie rozliczana. Jeżeli przeciągnie się w przyszłym roku, to oczywiście też macie Państwo prawo do tych zasiłków.
Więc jeszcze raz podkreślam, my wszystkich Państwa chcemy mobilizować do możliwie szybkiego remontowania własnych domów, bo chcemy, żeby Państwo jak najszybciej zamieszkali we własnych domach, a nie w jakichś tymczasowych kontenerach czy innych przejściowych miejscach. Dlatego też nawet trochę może i tutaj sygnalizujemy gminie, że należy trochę nawet i presję wywierać, żeby mobilizować ludzi do szybkiej pracy, do szybkiego odbudowywania. Ale zdajemy sobie sprawę, że mogą być kłopoty. W uzasadnionych przypadkach, kiedy Widzimy, że po prostu nie był w stanie dany gospodarz odbudować domu, zmodernizować przed końcem roku. Będziemy wydawali decyzję o możliwości przedłużenia wykorzystywania tych środków także w przyszłym roku, ale podkreślam, w uzasadnionych przypadkach. To nie może być tak od sobie, bo ktoś, nie wiem, wyprowadził się gdzieś do miasta, bo ma dobre mieszkanie u córki, nie ma problemów mieszkaniowych, więc nie spieszy się z remontem i będzie sobie ciągnął tę sprawę bardzo długo. Nie, to muszą być sytuacje uzasadnione rzeczywiście trudnymi warunkami, skalą zniszczeń. Jeżeli ktoś tak naprawdę nie jest w stanie rozliczyć się z bardzo prostych prac remontowych, bardzo prostych, które w oczywisty sposób można zrobić nie w kilka miesięcy czy w pół roku, a w tydzień czy miesiąc, no to tutaj być może będziemy musieli postawić taką rodzinę w sytuacji zagrożenia utraty przyznanego już dofinansowania, ale zakładam, że to będą wyjątkowe przypadki. Chcemy jednak, żeby Państwo czuli się zmobilizowani do tego, żeby szybko odbudowywać i remontować swoje domy. I ostatnia kwestia, odmulanie rowów, spółka wodna. Nadzór nad spółkami wodnymi sprawuje starosta powiatowy. Wszystkie wnioski ze spółek wodnych, które w tym zakresie wpłynęły do wojewody, zostały przekazane do właściwych starostów. Starosta winien ten wniosek rozpatrzyć i starosta może, jeżeli widzi taką potrzebę, wystąpić o dodatkowe środki do wojewody mazowieckiego, który ten wniosek przekaże do Biura Usuwania Skutków Klęsk Żywiołowych w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji i biuro przyzna, zakładam, że przyzna na tego typu działania dotacje dla samorządu powiatowego. Natomiast to nie może być bezpośrednie wystąpienie spółki wodnej do wojewody, bo w sprawach spółek wodnych właściwy jest starosta. Więc jeżeli takie wystąpienie ze spółki było do mnie wysłane, to na pewno zostało przekazane do starosty.
Nie mamy odpowiedzi do tej pory.
I starosta powinien tą sprawą dalej się zająć i albo sam rozwiązać problem, albo wystąpić do mnie z prośbą o wsparcie. Ja sobie to tutaj zaznaczam, że jest wystąpienie z jakiej spółki wodnej?
Spółka Wodna Kozików Sady, gmina Słubice. To już przeszło 2 miesiące, panie wojewodo.
Do mnie jest wystąpienie, tak? Sprawdzę to. I zbadam, dlaczego Państwo nie wiecie nic o dalszym losie.
Pisaliśmy kolejne pismo ponaglające o odpowiedź, też nie ma nic.
Dobrze, sprawdzę to i postaramy się jak najszybciej odpowiedzieć. Bardzo proszę, bardzo proszę Pana.
Proszę pana, może ja. Ja skoro mieszkam przy samutkiej wyrwie, nie,
Może mikrofon możemy Panu jakiś podać?
Ja mieszkam przy Samutkiej Wyrwie i złożyłem podanie, no, dofinansowanie do 100 tysięcy, na do 20. Przyszła komisja. No i mnie bardzo z tego, że za mało złożyłem, no bo budynek taki 10,5 na 10 nie da rady się odbudować za 20 tysięcy od nowa. Złożyłem do 100 tysięcy, 3 miesiące komisji nie ma. Proszę pana, no ile, kiedy co można zrobić, jak tu nie ma komisji, 3 miesiące, jak jest zrobione drugie ten. Chodzę, no my ponaglamy, no nie ma komisji. Tyle czasu na komisję, żeby czekać. No to jest groźne. Kiedy to można, czy w grudniu to trzeba będzie robić, czy jak, no nie wiem.
Pewnie dlatego, że się pan nie, że tak powiem, nie było wycenione wtedy, kiedy pierwsze komisje działały.
Może pani kierownik odpowie.
Ale tę sprawę prowadzi Miejscowy Ośrodek Pomocy Społecznej.
Pani kierowniczko, może pani wyjaśni tę
Bardzo proszę, pani kierownik.
Znaczy ja od razu odpowiem, dlatego że pan złożył do 20 tysięcy i jak dostawali pierwsze osoby dostawały pieniądze, to dopiero wtedy pan zorientował się, że to jest za mało i dopiero po prostu za późno był złożony ten wniosek, nie z tymi osobami, które były od razu oszacowane i które
sprawę.
Nie no, nie z pierwszej gry.
kończą remonty.
Czy my możemy teraz jeszcze dodatkowo komisję uruchomić, żeby wyszacowała to pana?
Proszę Państwa, na wniosek właśnie Pani Kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej zgłoszono nowe zapotrzebowanie na rzeczoznawców i w sumie na tej liście znalazło się 19 osób. Z tym, że w pięciu przypadkach, przepraszam, w pięciu przypadkach będzie to ponowne szacowanie.
I kiedy to szacowanie ponowne będzie, pani kierownik?
No, tego to nie wiem, jeszcze zapytamy Pana.
Proszę.
W przyszłym grudniu.
Nie, no pytanie, kiedy wiemy? Sprawdzimy i bardzo proszę po spotkaniu ewentualnie, żeby pan podszedł do pani kierownik i zostawił swój telefon i poinformuje pana.
Ja już mam mikrofon.
Proszę.
Chciałam zadać pytanie. Panie wojewodo, zapomniał pan o pewnej grupie rolników, którzy są zasypani piaskiem przez powódź. Na ostatnim spotkaniu, ale może do tego później wrócę, ale chciałam się odnieść do ustawy, która właśnie PROW-u, która w jakimś sposób pominęła zupełnie tych rolników zasypanych przez piaskiem. Ustawa mówi, że środki skierowane dla rolników po powodzi celem przywrócenia produkcji rolnej, odbudowa gospodarstwa rolnego nie służy tym ludziom, którzy są zasypani, bo w jaki sposób oni mają przywrócić, jeżeli oni mają zasypaną całą powierzchnię tych gruntów, więc jeżeli ta ustawa im w ogóle ich pomija. W ogóle ci ludzie są nieujęci, jak gdyby w tej ustawie, jest to dla mnie ustawa bubel, bo nie obejmuje wszystkich rolników, którzy na tą pomoc zasługują. Przecież to ci rolnicy przede wszystkim są najbardziej poszkodowani, bo nie mają, panie wojewodo, w tym roku nie mają zbioru, w następnym roku nie mają zbioru i może w trzecim roku nie będą mieli zbioru.
Już Zaraz odpowiem pani.
Dlaczego ta ustawa tych rolników wyklucza już na wstępie, przy opracowywaniu? Ja dzwoniłam do Ministerstwa Rolnictwa, dotarłam do pana, który się ustawą zajmował. Pan powiedział, że no on nic w tym temacie nie może zrobić. Jak można traktować niepoważnie, nierówno rolników, którzy są najbardziej poszkodowani? Z czego mają spłacać kredyty, jeżeli mają całość gruntów zasypanych i w tej chwili, do tej pory nikt im nie pomógł w tym temacie. Także jesteśmy bardzo zbulwersowani, że dla nas to jest ustawa bubel. To nie jest ustawa dla wszystkich rolników. Następną sprawą, którą chciałam pana wojewodę zapytać, na ostatnim spotkaniu pan obiecywał nam, że będą środki na rekultywację, że środki na rekultywację są.
Proszę panią.
Po spotkaniach z przedstawicielami starostwa dowiedzieliśmy się, że no mówi się dużo, ale na chwilę obecną tych środków nie ma. I ja chciałam pana wojewodę zapytać, czy jest ustawa, która by pozwoliła dokonać wykupu gruntów, które są zasypane piaskiem? Następne pytanie, które chciałam zadać, to jest